Siema, siema, Torii, może dla wielu z was ostatnio w Brawl Stars nie było aż tak ciekawie, ale czas to zmienić. Twórcy zaprezentowali nam coś nowego. Coś, co na pewno będzie grube i wleci mi się wydaje już w zbliżającej się aktualizacji. Powiem wam dokładnie wszystko, co na ten temat wiemy, poszukałem, poszperałem, mam dużo ciekawych informacji, więc czas na kolejny odcinek z Brawl Newsów. Oczywiście zanim do wszystkiego przejdę, szybka prośba, zostawcie łapkę w górę pod tym filmem. Ostatnio jest już coraz lepiej i może też tym razem uda nam się dobić dwa tysiące łapeczek. Robimy challenge. Jak wbijecie dwa tysiące lajkaczy, to wygrywacie wy, a jak będzie mniej, to wygrywam ja. Zobaczymy, kto wygra w tym zakładzie. Oprócz tego zostawcie subika na moim kanale, żeby być na bieżąco z kolejnymi filmami, bo ja tutaj o wszystkim informuję was na bieżąco. Więc walnijcie jeszcze dzwoneczek, żeby nic nie przegapić już totalnie. W komentarzu możecie mi napisać, czy macie lekcje zdalne już, czy nie, no bo wiem, że od piątej klasy wzwyż, więc zobaczymy, ile osób będzie miało, a ile nie. No i chyba pora zmienić godzinę wrzucania filmów na jedenastą zero dwa, czyli filmy będziecie mieli wcześniej, nie o szesnastej, tylko o jedenastej zero dwa. Myślę, że to będzie dla was spoko, wstajcie sobie z ranka i macie od razu moje odcinki. Ale dobra, ja nie przedłużam już tego wstępu, po prostu przechodzimy sobie już do tego, co mam wam do powiedzenia. Lecimy, intro! No i dobra, odcinek ten chciałem zacząć od lekkiego sprostowania. Ostatnio nagrałem odcinek, w którym powiedziałem, że twórcy zabrali jedenaście tysięcy gemów w Brawl Stars wielu graczom. No i tam popełniłem błąd, bo powiedziałem, że zabierali to graczom, którzy kupili ofertę. No jak się okazało, nie wszystkim. W większości graczy, którzy kupili tą ofertę, to tak wcale nie było i nie zabrali im gemów. Gemy były zabierane głównie osobom, które poprosiły o zwrot tej oferty, no i wtedy twórcy wycenili ją na minus jedenaście tysięcy gemów. Więc jest to mój błąd, przepraszam was za to, lecz nie zmienia to też faktu, że i tak twórcy nie powinni tak działać, gdyż ta oferta kosztowała dziewięć złotych, no to jak poprosili o jej zwrot, to powinni zabrać im gemy o wartości dziewięć złotych, a nie minus jedenaście tysięcy gemów. Dobra, tak to już mamy wyjaśnione, to przechodzimy sobie teraz do tematów z dzisiejszego odcinka, no i zacznę od buga. To będzie szybki news, <laughs> ale musicie to zobaczyć, mnie tak ten bug rozwalił. Patrzcie na to, ktoś już ma sobie tutaj odblokować zaraz Fanga, a ten Fang chyba aż tak się ucieszył, że ktoś go zaraz odblokuje, że wyszedł spoza swojej kratki <laughs> i wskoczył na Megaboxa, zobaczcie, cała sylwetka praktycznie mu poza to wyszła, powinno widać tylko jego głowę, a <laughs> to widać całego, co jest grane. Napiszcie mi w komentarzu, czy coś takiego mieliście, czy nie, bo ja co prawda widzę to pierwszy raz, aczkolwiek wygląda to mega śmiesznie, nie? <laughs> Co jest w ogóle grane, Fang se wyszedł, ja tutaj nic więcej chyba nie muszę dodawać, sami widzicie, jak to śmiesznie wygląda. I następnie mam też bardzo ciekawy temat. Dajcie mi znać, widzowie, bo widziałem coś takiego. New pin for Nita. Chodzi tutaj o pina do tego skina Nyan Nita, nie? Kto odblokował ponoć Nyan Nita, to może mieć takiego pina w sklepie. Dajcie mi znać, czy rzeczywiście coś takiego jest, no bo ja tego skina nie mam i nie wiem. A widziałem coś takiego na Reddicie, jestem po prostu ciekawy. No jak widzicie, ziomeczek tutaj za darmo ma do odebrania tego pina. No i co więcej, ma na to trzysta trzydzieści dziewięć dni i osiemnaście godzin, więc dosyć dużo czasu na odebranie. No i po prostu jestem ciekawy, czy to po prostu, nie wiem, jakiś jeden typeczek tak ma, czy wszyscy.
e, którzy kupili tego skina. Dajcie mi znać, mordeczki, w komentarzu. No i dobra, widzowie, przechodzimy teraz do bardzo ciekawej rzeczy w tym odcinku. Mianowicie twórcy dwa dni temu, jak wy to oglądacie, wrzucili taki oto post. Już przetłumaczę wam dokładnie jego tytuł, żebyście wiedzieli, co tutaj napisali. Kopiujemy sobie, wklejamy w tłumacza, żebyście dobrze widzieli i uwaga. Jakie inne rodzaje gier chciałbyś zobaczyć w uniwersum Brawl Stars? Czy świat jest gotowy na Star Card? Czyli zobaczcie, najpierw zadali nam pytanko, jakie inne gry byśmy chcieli, jakie nowe tryby. A później napisali, czy jesteśmy gotowi na Star Card, czyli tak jakby potwierdzili już to, że będziemy mieli albo nowy tryb gry Star Card, albo jakiś nowy świat i nowe środowisko związane właśnie ze Star Cardem. Już wam tłumaczę, o co z tym może chodzić. A więc to już powiększyłem wam tą grafikę, tak się ona prezentuje i zobaczcie, mordeczki. Star Card to nic innego jak jakiś tryb lub środowisko, w którym będziemy się ścigać. Będzie to polegało na tym, że będziemy jeździć jakimiś samochodzikami. I teraz uwaga, z tego co widzę, to nie tylko jeździć, bo jak widzicie na tej grafice Ruffs lata swoim statkiem. No ten statek nie ma kół, tylko właśnie on lata. El Primo też ma jakiś swój specjalny wóz, Bibi ma swój motor, no a Spike tam z tyłu jakimś swoim samochodzikiem też popyla. No i generalnie chodzi o to, że z tego co widzę, to każdy zadymiarz miałby jakiś swój inny bolid, jakąś swoją inną wyścigówkę, co nie? No i myślę, że rzeczywiście mogłyby to być wyścigi. Byłaby jakaś plansza, no i trzeba było sterować. I kto pierwszy by na przykład dojechał do mety, no to by wygrywał. Może w międzyczasie dałoby się do siebie dobijać, żeby, nie wiem, jakoś zlikwidować przeciwnika i go spowolnić. Naprawdę ten tryb może mieć mega fajny potencjał. Kojarzy mi się to z taką giereczką Angry Birds Go. Tam też są wyścigi w różnych właśnie bolidach, różnymi tam postaciami i mi się wydaje, że to może być coś podobnego do tego. Na razie jeszcze dokładnie nie mamy informacji, aczkolwiek mi udało się coś znaleźć jeszcze na Twitterze, co mało kto raczej widział, więc zaraz wam to pokażę, nie wychodźcie z tego filmiku, ale chcę jeszcze dokładniej omówić ten obrazek najpierw. Zobaczcie, tam u góry mamy helikopter. Całkiem możliwe, że helikopter też będzie właśnie bolidem jakiejś postaci, nie? No, skoro go tam pokazali, to jest na to duża szansa. Co więcej, widzimy dużo skórek od bananów na tej mapce. I tak jak myślałem, to mogą być jakieś spowalniacze, nie? Czyli rzucamy taką skórkę od bananów naszemu rywalowi i on jak jej nie ominie, no to po prostu w nią wpada i ona albo daje go w poślizg, albo go spowalnia, czy coś w tym stylu. Więc tak jakby będziemy mogli rzucać przeszkody tutaj, no, naszym rywalom i chyba będziemy mogli się też atakować, bo jak widzicie tą Bibi czy tego Ruffsa, no to oni chcą tak jakby zaatakować tego El Primo, albo nawet i to zrobili, bo El Primo jakby wybuchnął w powietrze. <laughs> Tak to wygląda mniej więcej, co nie? E, więc naprawdę gruba rzecz. E, z tyłu tam widzę, że mamy takie specjalne flagi, które pokazywałyby nam, e, gdzie się ściga, pokazywałyby tor, jak to na, wiecie, jakimś e, torze z Formuły jeden, czy coś w tym stylu. No naprawdę ten tryb może mieć, mordeczki, mega potencjał. Strasznie już go chcę i mam nadzieję, że twórcy dodadzą go już w najbliższym, zbliżającym się update'cie. Tak jak wam mówiłem jakiś czas temu, twórcy ostatnio troszkę namieszali w grze, no i myślę, że będą chcieli to naprawić jakimś grubym update'em, który naprawdę uszczęśliwi wielu graczy. I jak najbardziej wtedy może wpisać się w to nowy tryb, No, który nazwałby się Star Card? Tego nie wiem, czy się by nazwał Star Card. Wydaje mi się, że nazwałby się ciut inaczej, a Star Card to by była nazwa środowiska i może właśnie przyszłego, kolejnego zbliżającego się sezonu lub update'u. E, nie zdziwimy się, gdyby po prostu Brawl Talk miał tytuł Star Card i tam coś dalej napisane, nie? To jest moim zdaniem mega, ale to mega prawdopodobne. Ciekawi mnie też jedna kwestia, czy te swoje bolidy będziemy mogli ulepszać, co nie? Czy u każdego zadymiarza będziemy mogli coraz to bardziej ulepszać wyścigówkę jego, żeby była szybsza lub na przykład lepiej skręcała, czy coś w tym stylu. To też jest dosyć ciekawy temat. A tutaj, mordeczki, zobaczcie, co znalazłem. Komentarz pewnego gościa pod oficjalnym postem na koncie Brawl Stars i on znalazł coś takiego. E, Posklejał kilka różnych grafik, które były wcześniej, no i znalazł na nich takie zdjęcia, gdzie widać jakieś śruby, e, klucze, no rozumiecie, takie coś związane z mechaniką. No i napisał, że kolejny Brawl Pass może być związany z mechaniką. A pamiętajcie, że teraz sezony trwają dużo krócej. Ten sezon, gdy wszedł, no to trwał tylko chyba czterdzieści dziewięć dni, więc już troszkę z niego zleciało i to zleci chwila i naprawdę będziemy mieli kolejny sezon za niedługo. Więc generalnie, tak jak mordeczki widzicie, e, ten ziomeczek myślę, że może mieć rację. Napisał, że e, będzie to właśnie jakiś sezon mechaniczny. Oprócz tego dodał, że Stu. No właśnie, może być to związane ze Stu, ale w jakim stylu? Wydaje mi się, że w takim, że po prostu w tym karnecie za pierwszy level będzie dostępny skin do Stu. Co więcej, ten ziomeczek napisał, że najprawdopodobniej będzie też skinek do Bibi, właśnie związany jakoś z mechaniką, jeśli chodzi o ten update. Więc mordeczki, moim zdaniem naprawdę ciekawa opcja i ta teoria może się sprawdzić. Zobaczymy, czy to się sprawdzi, nie gwarantuję wam tego, ale wydaje mi się, że są duże szanse, że to się sprawdzi. No i dobra, patrzcie jeszcze na to. Specjalnie wziąłem tutaj tego skina do Karla. No co jak co, ale jak cofniemy się do tej grafiki i spojrzymy na nią, to ten skinek idealnie do niej pasuje. Jeśli ma być nowy skin, nowy tryb Star Go-Kart, czy tam Star Kart, jak kto to woli, e, no to ten skinek, kurczę, mega się z tym kojarzy i powinien być na okładce tego trybu, nie mówcie, że nie. No on już sam siedzi w go-karcie, zanim to było modne, ma takie okularki szybkie, specjalne, no i może popylać, co? <laughs> Więc w sumie to chyba wszystkie informacje, co miałem wam do powiedzenia w tym odcinku. Mam nadzieję, mordeczki, że się podobało i że lubicie takie newsy ode mnie. Docencie to łapką w górę i subem, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, a ja zapraszam was na codzienne odcinki o jedenastej zero dwa na kanale Torii i kanale Torii dwa. No więc co, trzymajcie się, siemano, hej!